Koh w języku Tajów oznacza wyspę, a Chang słonia.
Słonie.
Zatem jak sama nazwa wskazuje, Koh Chang jest wyspą słoni. Choć na próżno szukać tu tych zwierząt na wolności, ale do tego tematu jeszcze wrócimy. Na Koh Chang bardzo łatwo dotrzeć na własną rękę. Autokarem do Trat, a stamtąd promem prosto na wyspę. Dlatego jest idealnym rozwiązaniem na szybki wypad z Bangkoku. Wyspa leży u wybrzeży Zatoki Tajlandzkiej, niedaleko granicy z Kambodżą. Ma trzydzieści kilometrów długości i czternaście szerokości, co czyni ją trzecią co do wielkości w całej Tajlandii. Słynie z górzystego terenu i dużej dżungli w samym centrum, a ponad osiemdziesiąt procent wyspy należy do Parku Narodowego. Ze względu na wielkość Koh Chang najlepiej eksplorować na wynajętym skuterze. Taka przyjemność kosztuje około dwadzieścia złotych za dobę, a paliwo kosztuje mniej więcej czterdzieści batów, czyli około pięć złotych za litr.
Takie mają pompy. Benzyną. Benzyna zielona, benzyna pomarańczowa. Znaczy diesel to wygląda jak wygląda, zawsze tak wyglądał.
Jedziemy! Jazda po wyspie może przysporzyć trudności osobom bez doświadczenia. Ze względu na górzysty teren, liczne zakręty i przewyższenia. Koniecznie sprawdźcie stan hamulców, szczególnie jeśli planujecie pobyt na wyspie w okolicach pory deszczowej, tak jak my. Po deszczu ulice spływały strumieniami wody i robiło się naprawdę bardzo ślisko i niebezpiecznie.
czternasta zero zero. Który dzisiaj mamy?
Nie mam pojęcia już.
No nie, ja też nie mam pojęcia.
Mi się zlewają.
Przyjechaliśmy w to samo miejsce, co byliśmy wczoraj. Zatankowaliśmy skuter, zjedliśmy śniadanie i zrobiliśmy kolejne trzydzieści kilometrów. Jesteśmy w opuszczonym kurorcie, nazwijmy to, bo nikogo tu nie ma i chyba od roku przynajmniej tutaj nikogo nie było. Tam są te wraki, które chciałem nagrywać. Pada deszcz, utknęliśmy. Czekamy, aż będzie można użyć, uruchomić drona.
Na wyspie spędziliśmy niecały tydzień pod koniec października. Jak widać, pora deszczowa dała się nam we znaki, choć padało jedynie popołudniami lub w nocy. Za to turystów było zdecydowanie mniej, a ceny dużo niższe niż w sezonie. Dotarliśmy na cmentarzysko kutrów, podziwialiśmy port rybacki z latarni morskiej, uciekliśmy od upału do lasów namorzynowych, plantacji palm czy nawet do dżungli.
Dla mnie wszechobecna dżungla była ogromnym plusem tej wyspy. Intensywne zapachy, nocne odgłosy i niesamowita wilgotność sprawiały, że pobyt na Koh Chang był wręcz magiczny. Nie obeszło się nawet bez bliskich spotkań z jej mieszkańcami.
No i znaleźliśmy kolejne wcielenie pierwszego pokolenia bobeuszów, czyli moich patyczaków.
To jest Bobek. Dla skali pokażę rękę. To moja dłoń, a to Bobek. Tak ze trzy razy taki jak moja dłoń. Nie ruszaj go, on teraz się bije. Tak, patyczaki udają, że są gałązkami. Tańczą. I że niby buja nimi wiatr. A jeśli reinkarnacja istnieje, to to są nasze bobki w dobrym świecie. Niektóre z tych spotkań nie skończyły się jednak tak sympatycznie. Koh Chang nie należy do najpopularniejszych wysp Tajlandii, ale przyjeżdża tu wystarczająco dużo turystów, aby zachęcić lokalne małpy do przeprowadzki na skraj dżungli. Stado regularnie pojawia się przy głównej drodze i terroryzuje kawiarnie i restauracje. Dlatego za dokarmianie małp grozi tu wysoki mandat. Podróżując po wyspie napotykaliśmy małpki każdego dnia, ale tylko raz spotkaliśmy całe duże stado, więc postanowiliśmy zatrzymać się na poboczu i nagrać kilka ujęć. A teraz zwróćcie uwagę na tego przystojniaka. Albo tą ślicznotkę, bo w sumie nie jestem specjalistą od małp.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
To był mój koktajl?
Tak.
Spierdalamy! Trzymaj kamerę, trzymaj kamerę.
Co tu właściwie zaszło? Niewiele myśląc dołączyłam do Petera, trzymając w dłoni resztę koktajlu. Wystarczyła minuta, abym dostała nauczkę na całe życie i pożegnała się z dobrym szejkiem. Wróćmy jednak do tematu z początku odcinka, o którym obiecałam z Wami jeszcze porozmawiać. Koh Chang oznacza wyspę słonia. Nie ma tu jednak dzikich słoni.
Są trzy albo cztery ośrodki, do których wycieczki oferują tutejsze biura podróży, ale można też wykupić na miejscu. One są zaraz przy drodze, jeden jest oddalony trochę bardziej w dżungli.
Obecność słoni w turystyce jest bardzo popularna w Azji Południowo-Wschodniej. Niestety, tam gdzie pojawia się chęć zysku, potrzeby zwierząt odchodzą na ostatni plan. Słonie są wykorzystywane do granic możliwości. Obsługują klientów dzień w dzień, od rana do nocy, przez cały rok aż do swojej śmierci. Mimo że ich kręgosłupy nie są przystosowane do noszenia ciężarów, dźwigają na grzbietach ciężkie siedziska i nawet po kilku turystów naraz.
Dlaczego nie warto jeździć na słoniach? Dlaczego nie warto e, wspierać takiego rodzaju turystyki? Te słonie przez cały dzień są przywiązane łańcuchami, które widzicie na ujęciach i stoją w tych budkach. Mają na głowach rany od bacika, przez które są dyscyplinowane i popędzane.
E, To nie jest naturalne, że słoń maluje obrazy farbką, tuli się do ludzi. Zupełnie przykre i nienaturalne jest to, że jak się podchodzi do małych słoni, to zaczynają się do siebie przytulać i pozować trąbami do zdjęcia. Obraz jest bardzo przykry, słonie widać, że są smutne i zmęczone, bujają się zestresowane na boki. W życiu bym na słonia nie wsiadła i sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy warto. Bo moim zdaniem nie.
Na szczęście świadomość turystów jest coraz większa, a takie miejsca powoli zamieniają się w przyjazne słoniom ośrodki. Na pocieszenie dodam też, że w trakcie naszej podróży rząd Kambodży zakazał jazdy na słoniach w kompleksie świątyń Angkor. Oby tak dalej.
Ostatni dzień na wyspie Koh Chang. Yy, pakujemy nasz szpej i jedziemy na prom. No i pora, pora już nam uciekać niestety z Koh Changu. A szkoda. Tutaj chyba było lotnisko, albo, albo, albo teraz jest boisko, ale może było kiedyś lotnisko.
Jest boisko.
A tutaj jest szalenie ciekawa rzecz, dlatego że to jest spłonięty, spalony ultralight. Samolot taki. Ten wrak ma już trochę czasu. Zastanawiam się, czy on tutaj został przeniesiony, żeby służyć jako taka rzeźba nowożytna, czy po prostu tutaj wylądował i się spalił. Bardzo mnie zastanawia jego historia, bo wygląda, jakby miał już tutaj sporo czasu za sobą, jest zarośnięty. Taki brzydki. Pojechaliśmy nad prom. Mieliśmy do przebycia bardzo trudną drogę, dlatego że załadowaliśmy się we dwójkę z dwoma plecakami. Jestem bardzo zmęczony, bo no, no ciężko. No i zdaliśmy już skuter. Jeszcze ostatni raz pokażę, jak wyglądał. Bardzo dobra maszyna. Wyobraźcie sobie, że się załadowaliśmy tutaj w dwójkę z naszymi dużymi dwoma plecakami do tej malizny. Szkoda, że nie nagrałem, jak byliśmy zapakowani, no ale trochę nie było pogody na to. Także spoko. Wracam teraz do Patki i czekamy na prom. Prom zdaje się już płynie. A, oczywiście, że tak. Prom już płynie, ja pokażę. O. I lecimy. Czy warto odwiedzić Koh Chang?
E, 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 e.
Spędziliśmy tu niecały tydzień, nie nudziliśmy się ani razu. Na wyspie są piękne plaże i miejsca do snorkelingu, którego nie nagraliśmy, a także nocne markety, których także nie nagraliśmy.
Szybkie podsumowanie atrakcji po dwa najbliższe ujęcia. La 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 la. Punkt widokowy, molo, las namorzynowy, lo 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 lo, aleja palm, przystań z kutrami, latarnia w porcie, plaże, wraki, wraki. Na, na wyspie można spotkać różne zwierzątka.
Peter, masz nowego przyjaciela? Pana Krabusia? O, nie możemy go zabrać.
No mów, co tam chciałeś powiedzieć?
Nic nie chciałam powiedzieć.
Idź dalej w tym kierunku.
Wow.
Wow. Patrzę, patrzę. Idę, idę. A tu kurwa jaszczur. Giga jaszczur.